Siemaneczko klockowe świry, z tej strony Pan Szczupak przychodzę do was z takim bardzo przyjemnym secikiem. Ja wiem, Brodaty już zdążył omówić, pokazać wszystko od kuchni, ale no w końcu się zdecydowałem. To nie jest tak, że o, nowy secik wychodzi, no to cyk, myk i już y, kupione. Wiecie, tak pomyślałem, że ciekawie będzie zmocować coś z LEGO Scooby-Doo, ponieważ bardzo lubię tą tematykę tych wszystkich stworów, potworów, właśnie kojarzącą mi się z moją ulubioną kreskówką dzieciństwa. I pamiętam, że tam był jakiś taki wyścig z duchami, więc dlaczego by nie odtworzyć tego w wersji klockowej? Stąd też zakupiłem ten zestawik. No i powiem tylko tyle, gdyby nie rozterki miłosne Maćka i Klocki, to ten filmik pewnie nie miałby jakkolwiek przebicia, ponieważ tamta dwójka w połączeniu to już zero szans dla mnie. Tak więc otwórzmy nasz zestawik i tutaj jest on bardzo ładnie tak zaplombowany. Nie ma tutaj żadnego miejsca na wciśnięcie palucha, więc mam mój,
Niezawodny scyzoryk.
dzięki któremu zaraz to otworzymy. Przy, przynajmniej tak mi się jakoś wydaje. No i cyk, myk, wszystko bardzo ładnie otwarte, nie niszczymy pudełka. A w środeczku woreczek z elementami, instrukcja, element, który był rzucony luzem, kolejny woreczek z klockami i to wszystko. Tak więc widzimy się już za niedługo ze złożonym zestawem. Tak więc jestem ze złożonym zestawem i teraz kontrowersyjna opinia. Uważam, że ten zestaw jest ciekawszy niż niektóre, które możemy zobaczyć w katalogu. Gdyż jest to zestaw promocyjny, a tamte katalogowe są dostępne na naszych półkach. No może ze względu właśnie na to, że nie jest to zestaw dla wszystkich, lecz dla wybranych, tych, którzy szukają go na jakichś aukcjach na Allegro lub O L X-ie lub na przykład w sklepie typu Mikrus. Skąd zresztą właśnie mam ten zestaw. I ten zestaw posiada naprawdę mnóstwo ciekawych, użytecznych elementów. Brodaty Geek słusznie zauważył te trzy długie kości. I śmiem jeszcze dodać do tego, że dawno nie widziałem tych kości w żadnym zestawie. Ani właśnie w Hidden Side nie ma tego aż tak dużo.
Ani w żadnej serii minifigurek kolekcjonerskich związanych z potworami, ani ogólnie w minifigurkach kolekcjonerskich. A ostatni raz, kiedy je widziałem, no to były to szkielety w LEGO Ninjago, czyli jakieś dziewięć lat temu. A bardzo szkoda, ponieważ są to ciekawe elementy i świetnie się nadają do różnych mocków związanych właśnie z Halloween, czy też ogólnie potworami. Ale dobra, przejdźmy jeszcze do tych kolanek. Są one po prostu świetnymi elementami. Występują w liczbie aż czterech, czyli jest to dosyć sporo i możemy użyć w innym na przykład pojeździe typu off-road lub nieco większym dragsterze. A tutaj one świetnie dodają tego klimatu opętania. No i ta czarna stylistyka połączona z czerwonym oraz krwisto-czerwonym. Wszystko mi się tutaj bardzo podoba i nie potrzebuję jeszcze, nie wiem, dodawać tych właśnie opętanych oczu do tego pojazdu. Wtedy wygląda to zbyt kreskówkowo, a teraz wygląda to genialnie. I gdyby nie to, że wiemy, że to jest LEGO Hidden Side, równie dobrze mogłoby to służyć na przykład w LEGO Scooby-Doo i nikt by się nie zorientował moim zdaniem. Ciekawą opcją jest właśnie dodanie tej wyrzutni z tyłu zamiast jakiegoś większego spoilera i tak dalej. Jest to bardzo fajny element i zresztą tutaj pasuje on bardzo fajnie. Możemy tutaj na przykład umieścić naszego Jacka, który został schwytany, no i zaraz go wystrzelimy. Jak widzicie, działa to różnie, raz lepiej, raz gorzej, jednak myślę, że fakt, że za niedługo dostaniemy właśnie bardzo podobną minifigurkę do tej w magazynie LEGO Hidden Side sprawia, że jeszcze bardziej chciałem kupić ten zestaw. Właśnie, żeby umieścić tu tą figurkę i stworzyć takie naprawdę opętane, fajne, motoryzacyjne duo. Jeszcze przyjrzyjmy się minifigurkom. No i jest to klasyczny, już dobrze nam znany Jack w czarnych spodniach, białej bluzie z czerwonymi dodatkami oraz czerwono-czarnej czapce, bardzo ładnie połączonej właśnie z kapturem. Jak widzimy, jego akcesorium jest to znany już nam smartfon z wizerunkiem jakiegoś ducha na ekranie. No i tradycyjnie alternatywny wyraz twarzy, czyli taki spokojny Jack, a z tej strony nieco bardziej przerażony. Jak widzimy, tutaj do kierowcy nie mamy żadnej alternatywnej główki. Tak jak zazwyczaj jest to w zestawach Hidden Side, tak tutaj kompletnie nie ma właśnie takiej normalnej główki nieopętanej przez żadne moce nieczyste.
Wygląda on bardzo ładnie, podobają mi się te łańcuchy, ta kurtka, no wszystko jest po prostu tutaj genialnie. Jak wiemy, jest to minifigurka, która już pojawiła się w innym zestawie, ale i tak jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo ładna minifigurka. No i zresztą sądzę, że takie użycie tej opętanej główki jako jedyny wybór w tym zestawie jest bardzo dobry, ponieważ ciężko by było pokazać tego Dragstera właśnie w takich normalnych klimatach, ale to mi się właśnie podoba. Tak więc słowem podsumowania. Ja ten zestaw kupiłem za osiemdziesiąt złotych w Mikrosie dwadzieścia cztery w Szczecinie na miejscu. Czy jest to dobra cena za ten zestaw? Chyba na to wszystko wpływa na przykład to, jak lubimy taką stylistykę, co sądzimy ogólnie o serii Hidden Side i inne czynniki. Ja osobiście uważam, że kupiłem naprawdę cudowny zestaw i bardzo podoba mi się stylistyka tego pojazdu. Jednakże wiem, że na przykład na Allegro czy też na O L X-ie można znaleźć oferty za nieco niższą cenę i wtedy naprawdę Wam polecam. Wygląda on genialnie, ma on cudowne elementy, figurki również bardzo fajne. No, jest to naprawdę jeden z lepszych zestawów z LEGO Hidden Side. I polecam Wam go serdecznie, jeżeli właśnie znajdziecie w dobrej, przystępnej cenie. I to było na tyle, dziękuję Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się, na razie.